Hej, to Wybredna Maruda i dzisiaj przybywam do Was z taką nowinką technologiczną. Chciałabym Wam pokazać aplikację, którą ostatnio przetestowałam. Myślę, że to będzie prawdziwa gratka dla niektórych z Was. Aplikację, której celem jest teoretycznie kontrolowanie naszego procesu czytania, liczenia tego, ile przeczytaliśmy i ile przeczytamy w przyszłości i motywowania nas do tego czytania, chociaż słowo teoretycznie jest tu użyte nie bezpodstawnie, co za chwilę zobaczycie. Jest to aplikacja Bookly, którą ja zainstalowałam na Androida, z tego co wiem jest też dostępna na iOS. Mamy wersję darmową i płatną, ja mam wersję darmową. I pierwsze co musimy zrobić, żeby przekonać się, jak ta aplikacja działa, to musimy dodać książkę, którą aktualnie czytamy. Może być to również książka, którą przeczytaliśmy w przeszłości, ale to troszeczkę mija się z celem, jeżeli chodzi o, o to, co ta aplikacja nam daje. Dodajemy książkę, możemy ją wyszukać przez internet lub dodać samodzielnie. Dodajemy okładkę, tytuł, liczbę stron. Zaznaczamy, czy będziemy ją czytać w wersji papierowej, czyli czy aplikacja ma nam liczyć strony, czy też procenty, bo będziemy czytać e-booka. I teraz wystarczy, że kiedy przysiądziemy do lektury, to klikniemy Start Reading, potem Continue Reading, odpala nam się czasomierz, możemy w międzyczasie dodać cytat, czy jakieś przemyślenia na przykład do recenzji. Możemy dodać tak zwany biały szum, wiem, że wielu osobom to pomaga. W wersji darmowej jest dostępny tylko taki le- lekki deszczyk, natomiast las czy, czy kawiarnia jest dostępna w wersji płatnej. I teraz po zastopowaniu wpiszemy, na którym procencie książki jesteśmy, czy na której stronie. Aplikacja będzie nam teraz to wszystko liczyła, wyliczała średnią, dzięki czemu jeżeli wejdziemy w książkę, to zobaczymy na przykład, na której stronie jesteśmy, ile już czytaliśmy i jaki jest prognozowany czas lektury całej książki, za ile powinniśmy ją skończyć. Widzimy też wszystkie statystyki, ile czytaliśmy, w jakie dni, jak dużo udało nam się czytać, albo jak długo w przeciągu ostatniego miesiąca. Mamy wszystkie sesje, więc jeżeli ktoś jest wzrokowcem, to myślę, że to będzie dla niego bardzo pomocne. Wiem też, że niektórych to motywuje, kiedy widzą, że czytają coraz więcej, coraz szybciej, kiedy ktoś ich pilnuje i im oznacza, że muszą przeczytać tyle i tyle. Co jednak dla mnie jest dość sporym minusem, to to, że trzeba o tej aplikacji faktycznie pamiętać, że w momencie, kiedy na przykład nie zapauzuję jej podczas czytania i pójdę odebrać telefon, kiedy zapomnę jej wyłączyć, kiedy telefon mi padł, a dalej czytam, to sprawia, że nie zaznaczę sobie, na której jestem stronie, ile przeczytałam, on, aplikacja nie będzie tego dalej liczyła i potem te końcowe statystyki po prostu nie będą, rea- nie, nie będą realne, nie będą faktycznie prognostyczne, ponieważ gdzieś tam coś umknęło. W aplikacji możemy też zaznaczyć, że przeskoczyliśmy, że jesteśmy sto stron dalej, mimo że nie włączyliśmy aplikacji. No ale tak jak mówię, statystyki nie będą się zgadzały i na koniec wyjdzie nam, że przeczytaliśmy sześćset stron książki w godzinę. To, co za to jest bardzo fajne, to to, że po przeczytaniu książki możemy oczywiście dodać liczbę gwiazdek, widzimy wszystko, ile czytaliśmy, możemy zaznaczyć, czy książka jest pożyczona i co jest bardzo fajne, to infografiki. Możemy Wygenerować bardzo ładnie wyglądające infografiki związane z tym właśnie, ile stron przeczytaliśmy, w jakim czasie, ile stron średnio czytaliśmy na godzinę, więc jeżeli ktoś lubi takie rzeczy wrzucać na Instagrama czy na Facebooka, to mamy możliwość wygenerowania tego czy pionowo, w prostokącie, czy w kwadracie na Instagrama, chociaż wymiary są średnie i nie pasują i tak ani na Instagrama, ani nic, ale to pomińmy. Możemy również ustawić sobie pewnego rodzaju wyzwania, na przykład, że chcemy przeczytać pięćset stron w miesiącu, czy pięć tysięcy stron w roku i dostaniemy potem pucharek. Możemy dostawać nagrody za to, że przeczytaliśmy już pięć książek z tą aplikacją, że czytaliśmy dwadzieścia dni pod rząd i tak dalej. Jeżeli y, zbieracie Pokemony, to <laughs> zbierajcie odznaki. No ale to chyba w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o tę aplikację z takich tych ogólnych wiadomości. I jaki jest mój werdykt? Usuwam. Infografiki, fajna rzecz, faktycznie chętnie bym to wrzucała gdzieś na Instastory i nawet już wrzuciłam, co możecie zobaczyć i też pytaliście, skąd to pochodzi. O ile jeszcze w wypadku książek papierowych faktycznie powiedziałabym, że może to być też dość ciekawe pod tym względem, że widzimy na przykład, za ile tę książkę skończymy, to w wypadku e-booków wyświetla mi się, za ile skończę dany rozdział, za ile skończę mm, całą książkę, także nie potrzebuję już tego widzieć w telefonie. Jednak dla mnie głównym minusem było to, jak bardzo musiałam pilnować się tej aplikacji, tego, żeby ją włączyć i nie zapomnieć, zapauzować i tak dalej, co prowadziło do tego, że czytałam paradoksalnie, że czytałam mniej, bo jeżeli wiedziałam, że za chwilę będę musiała gdzieś wyjść, przerwać, że mogę, nie wiem, w kolejce do lekarza za chwilę będę wezwana i nie zdążę wyciągnąć telefonu i tego pauzować, to po prostu nie zaczynałam wcale czytać. Wiadomo, że potem mi się nie będą zgadzać statystyki, koniec świata. <laughs> Więc jakby to jest fajne takie technologiczne urozmaicenie, coś nowego, coś ciekawego, jeżeli kto, komuś to pomaga, to zachęcam. Ja niestety nie jestem do tego przekonana, mi to wręcz utrudniało czytanie i sprawiało to, że nie mogłam sobie pomyśleć, że o, teraz chciałabym przemyśleć tą stronę, którą przeczytałam, że chciałabym zapisać coś do recenzji, tylko to, to później zrobię, bo, bo, bo leci mi czas. Więc ja czułam się bardzo zobowiązana wobec tej aplikacji i, i uwiązana do niej, dlatego myślę, że usunięcie sprawi, że będę czytała więcej, co jest, no, niby tak ma motywować do czytania, nie? Także cieszę się, że nie zdecydowałam się na tę płatną wersję. Więcej infografik, więcej białego szumu. Super. Ale jeżeli Wy jesteście zainteresowani tą aplikacją, to przypominam, jest to aplikacja Bookly. Ten film nie jest sponsorowany. <laughs> Dajcie znać, czy lubicie takie, takie nowinki technologiczne i takie różne gadżety dla książkoholików i czytelników. Czy skorzystalibyście z tej aplikacji, czy też nie, czy może macie jakieś inne sposoby na motywację do czytania, może w ogóle Was takie liczby nie motywują. Ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!